W momencie, kiedy zostałem poproszony, aby dać świadectwo, to bardzo długo zastanawiałem się nad tym, co takiego mógłbym powiedzieć, dlatego że kapłaństwo stwarza tak bardzo wiele sytuacji, daje tak wiele przykładów na to, jak wielkie jest to powołanie. Każdego dnia w swoim kapłańskim życiu doświadczam wielkiego cudu, bo jest czymś niesamowitym, czymś fascynującym to, że w czasie mszy świętej wypowiadam słowa konsekracji i trzymam w swoich dłoniach Najświętszy Sakrament i ukazuję go ludziom. I kiedy wpatruję się w Chrystusa, to te wszystkie sprawy, które gdzieś mnie dotykają, stają się mało istotne, a czas tak jakby się zatrzymał. I za chwilę biorę Najświętszy Sakrament, schodzę do ludzi zgromadzonych w kościele, udzielam im Komunii Świętej. I to wszystko pokazuje mi bardzo mocno wielkość tego sakramentu. Dlatego, że ja jako kapłan jestem tą osobą, która niesie drugiemu człowiekowi samego Boga. Czymś bardzo wymownym jest to, że rodzice przynoszą do kościoła swoje dziecko i jako kapłan pochylam się nad tym dzieckiem, trzymam w prawej dłoni dzbanuszek z wodą chrzcielną i polewam główkę tego dziecka, a jednocześnie wypowiadam jego imię i słowa: ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To bardzo mocno budzi we mnie takie przeświadczenie, że uczestniczę w wielkiej tajemnicy, w wielkim misterium, a zarazem też rodzi we mnie taką świadomość, że ja wpisuję się w życie tego dziecka, wpisuję się w życie tych ludzi, jego rodziców. Czymś pięknym jest, kiedy narzeczeni przychodzą do kościoła, patrzą sobie prosto w oczy, podają sobie prawe dłonie, a ja jako kapłan przewiązuję te dłonie stułą, wypowiadam po cichu słowa przysięgi małżeńskiej, a oni kolejno wypowiadają te słowa na głos. I później, kiedy ja mówię słowa, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela, i kiedy błogosławię ich związek małżeński w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, to znowu rodzi we mnie takie przeświadczenie, że uczestniczę w wielkim misterium i znowu, że wpisuję się w życie tych ludzi.
Jest wiele sytuacji, jest wielu ludzi, przez których Pan Bóg bardzo mocno pokazał mi wielkość sakramentu kapłaństwa. Sakrament kapłaństwa jest sakramentem wyjątkowym i nie mówię to dlatego, że noszę sutannę, nie mówię tego dlatego, że jestem księdzem, ale mówię to dlatego, że przez ten sakrament doświadczyłem w sposób namacalny działalności Pana Boga w moim życiu.